ERGO umożliwia rejestrowanie informacji o ponoszonych kosztach związanych z gospodarowaniem nieruchomościami. Koszty te mogą dotyczyć np. dozoru, zabezpieczenia nieruchomości, podziału czy też regulacji stanów prawnych. ERGO daje możliwość zarejestrowania do każdej działki indywidualnie poniesionego kosztu. W jaki sposób można to osiągnąć? Po wejściu w edycję działki należy wyświetlić zakładkę Koszty. Po kliknięciu na polecenie Dodaj koszt następuje rozwinięcie pól z nim związanych. Wybieramy tytuł kosztu. Konfigurowalny słownik tytułów obciążeń daje możliwość zapisania każdego poniesionego wydatku. Następnie podajemy wartość oraz uzupełniamy datę kosztu. Po kliknięciu na polecenie Dodaj następuje dodanie kosztu. W celu zapisania danych należy kliknąć na polecenie Zapisz. ERGO w zakresie zarządzania kosztami umożliwia wprowadzenie dowolnej ilości kosztów, które będą chronologicznie sortowane zgodnie z datą ich poniesienia. Natomiast informacje o wszystkich zarejestrowanych kosztach znajdują się w zakładce Koszty. Koszty można wyświetlić na wskazany przez użytkownika rok. Dowolnie je pogrupować, sumować, podawać w formie wykresów czy pobierać do Excela. Na podstawie wprowadzonych rzeczywistych kosztów ERGO umożliwia lepsze planowanie wydatków ponoszonych na utrzymanie majątku, dzięki czemu można lepiej zarządzać środkami pieniężnymi oraz określać potrzeby w zakresie przyszłego finansowania realizacji poszczególnych zadań. Kolejnym plusem dla organu, na którym spoczywa obowiązek prowadzenia ewidencji zasobu nieruchomości, jest narzędzie, dzięki któremu łatwiej jest spełniać zobowiązanie do gospodarowania nieruchomościami w sposób zgodny z zasadami prawidłowej gospodarki.